Hello, moi drodzy, hello, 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 hello. I na wstępie chciałbym trochę wyjaśnień dać. Tu gdzieś pojawi się timestamp, kiedy kończę pierdzielić, tak więc jak coś, to zapraszam. Nowa seria, ze względu na to, że jeżeli obserwujecie mnie na Insta, to wiecie, że ostatnio straciłem kompa. Straciłem komputer, a właściwie straciłem wszystko, co było na komputerze. Przepraszam, nie wszystko. Przetrwało jedynie co to nagrania. Razem z tym straciłem też save'y. Niestety. Na wczorajszy, jak ja to nagrywam, to wczoraj, jakiś czas temu był stream, gdzie właśnie też mówiłem i robiliśmy rzeczy do nowej serii, którą teraz widzicie zresztą. Tak więc nowa seria. A i jak widzicie, kamerkę mam inną, ale to dlatego mam tą swoją poprzednią. To jest ze względu na to, że stwierdziłem, że ja po prostu tak mało nagrywam, bo mi się nie chce ustawiać tej kamery, szczególnie, że ją trzeba naładować z powrotem i w ogóle ja lubię usiąść, bo mam na przykład, nie wiem, mam w tym momencie chęć, siadam, nagrywam, a z tamtą kamerą musiałem ją naładować, musiałem trochę poczekać, chęć mi zdążyła kurwa minąć, nie? Więc teraz będzie tak, będzie z powrotem ta poprzednia kamera. I co? I zaczynamy grę w końcu. No i moi drodzy, jesteśmy w San Myshuno. I tutaj, jak widzicie, Jeremiasz Bzdura. <laughs> Mamy Jeremiasza i mamy też Mariannę Bzdura. I to jest rodzeństwo. To jest rodzeństwo, oni sobie tutaj żyją. Jeremiasz ma tutaj nieuleczalny romantyk, więc on jest taki, wiecie, taki flirciarz i w ogóle, i w ogóle. I tu mamy Mariannę. Marianna jest simką renesansu i ona będzie lekarką. Jeremiasz będzie tam jakoś tam, nie wiem, damy mu jakąś tam dorywczą pracę, bo on woli tutaj sobie, wiecie, balować, imprezować. I tu widzicie też mieszkanie, które też robiliśmy na streamie. Ja jeszcze włączę wszystkie światła. Tutaj mamy kuchnię. Wszystko jest takie obskurne, a to dlatego, że stwierdziłem, że no nie mają pieniędzy. Zresztą teraz obecnie mają 119 simolonów na koncie. Więc stwierdziłem, że dobra, to polecimy takim starszym jakby stylem. No i jest coś takiego wyszło, taka kuchnia, takie rury, jakieś, wiecie, kosz na śmieci, jakieś miotły, nie miotły, jakieś tutaj. W ogóle jest bardzo dużo tych takich obrzydliwych rzeczy na ścianach i nie tylko, bo na podłogach też. Ale stwierdziłem, że to bardzo fajnie wygląda, takie, wiecie, totalnie po taniości wynajmowane, ale trochę też, wiecie, oni tutaj swoich rzeczy dodali, tak wiecie, na przykład, nie wiem, jakieś kwiatki, nie kwiatki, tak, jakby starali się to ogarnąć.
Bardzo niskim kosztem. Jakiś stolik, tak. Tu jest łazienka. Też są jakieś tam, wiecie, plamy, nie plamy, inne tego typu rzeczy. Tutaj mamy taki bardzo mały salon. Bardzo mały. To jakieś tam, wiecie, stare rzeczy, jakieś lampy, nie lampy, jakieś tam winyle, nie winyle. Tutaj mamy sypialnię Marianny. To jest taka ładna w miarę, też ma retro meble, ale wiecie, też powiedzmy, że po taniości, nie wiem, tutaj jakąś tapetę znalazła, okleiła tą szafę, która tutaj była i wiecie, i tak poszło. I to no, też jakby stare łóżko, nie, jakby tego typu rzeczy. I tu jest sypialnia Jeremiasza. Ona jest troszeczkę ładniejsza, ale też nie jest w sumie taka jakaś nie wiadomo co. Tutaj wszystko jest jakby z innej parafii. Jeremiasz, ja bym chciał, żeby to było twoje, a ty sobie weź to i ty będziesz doktorem. Więc co jakiś czas będziemy chodzić nią do pracy po prostu. To mi się podoba. I ty też znajdź pracę. Tobie damy jakiegoś baristę czy coś. Ty wyglądasz na takiego baristę.
Mardu Simsa Plosh.
Tak swoją drogą.
Sheeb
Od 5 do 7. A tu na przykład można wybrać. Czemu w bariście nie? Mech. W ogóle pracujesz tylko 2 godziny. Nie, to jest bez sensu. To ja wolę, żebyś ty pracował, był pracownikiem fast foodu, gdzie będziesz pracował 4 godziny, ale tutaj strasznie mało zarabiasz. Pracownik sklepu. Od 9 do 13, tak czas idealny w sumie. To niech będzie. Ha, kupa. <laughs> Marianna lubi rynsztokowy humor. Tak, możesz lubić. Dobra, co wy tutaj macie?
Bobby Fenoy.
Ty masz, przeczytaj do końca 3 książki.
Ibami
No to chodź, moja droga. Weź, czytaj coś. Po prostu coś. Oh my god. W ogóle dlaczego? <laughs> Ten to dlaczego? Dobra, chodź, chodź przyjazne powitanie z Kylem. <clears throat> No on chce tutaj, wiadomo, romansować, ale jakby nie zamykam się, że tak powiem, na jedną płeć tylko tutaj. Jakby romans to romans.
Ah, Susul.
O właśnie, bo tu można zbierać te śnieżne kule. Na razie potrzebujemy hajsu, więc Jeremiasz, możesz sobie pobiegać, pozbierać te śnieżne kule. Piesek!
Zamoiza Plimba.
O! Plakat. Nie ma plakatu. Angela Przyjemniak. Chodź, weź ją obudź. Porozmawiasz z nią. Czemu by nie? Nie, możesz z Angelą porozmawiać.
Dar?
W sumie piesiek! Bo tak dziwnie bardzo jest mi zacząć na czystej, czystej grze. Takiej mega, mega czystej grze. I nie ma... O, tu jest plakat. Nie ma? Oszukali mnie! <gasps> Fake ass bitches. Ale nie widzę więcej tych boksów z kulami. Aha, Angela sobie poszła. Fajnie. Czemu w ogóle tutaj wszyscy Simowie śpią na tych? Jakby ja tego nie rozumiem. Ty taką książkę znalazłeś, to sprzedajmy z 250, chłopie. To mi się podoba. O, Penny. Chodź, zabawne powitanie z Penny. Czytasz tą książkę? Przeczytałeś tą książkę? Chociaż jedną? Jedną przeczytałeś do końca.
Oh,
Co? Jakiego należy do marginesu? Mam neutralną reputację. Przestępców ranga piąta już w ogóle. No nie, no nie będziemy aż tak oszukiwać. Ale uwielbiam, że to jest pokój Marianny, a oni sobie to urządzili, nie? Jakby imprezę. Okej. <clears throat> Szachy, czy tu gdzieś na zewnątrz są szachy? Nie. Więc Marianną chyba zaraz gdzieś pójdziemy, żeby ona się pouczyła szachów.
Rishim.
Chociaż w sumie Jeremiasz też może z nią pójść, jakby wiecie, rodzinnie. Chociaż właśnie, bo obydwoje jesteście już praktycznie głodni. Ale to najpierw może zjedzcie, kuźwa, zjedzcie coś. O, dobra, ty już sam z siebie poszedłeś do... To mi kurwa nie wygląda makaron z serem, ale okej. To ty możesz podać makaron z serem? W takim wypadku. Czy ty rąk nie umyłeś, chłopie? Well. Ty się tym najadłaś w ogóle?
Shuksa.
O, w miarę. Stara, chyba śnisz. Przestań z nim rozmawiać, bo... Czy on usiądzie? I on nie może tu usiąść. Nie. Czekajcie, to ja to przesunę może. Chociaż nie wiem, czy takie przesunięcie by coś da, ale niech będzie. Szachy. Gdzie mogą być szachy? W parku? Na polanie? Wydaje mi się, że może być. Okej, ale... No to fajnie. Gówno, a nie szachy. <laughs> Ja pierdzielę, no naprawdę. Ej, a w tym? To jest obserwatorium, to tutaj nauki kosmiczne chyba, nie?
Nie, używaj mikroskopu obserwatorium. Dobra. Niech będzie to, idź. A ty... O, wiem, co możesz zrobić.
Meebs? Eba Frush? Eba Shorg. Oh, Foof.
Okej. Idź uprawiać jogging. Już się tutaj rozebrałeś. Już kogoś tutaj próbujesz ten tego. Ha, ha. W ogóle to trochę dla mnie bez sensu, że tutaj nieuleczalny romantyk i w ogóle to powinno być jakby... Ja bym coś takiego jak pragnienia Barabara. Ale nie ma czegoś takiego? Nic na walentynka. Nie, ale podłe i złośliwe interakcje, to ja tego nie chcę. Bo on ma być spoko gościem, ale no jednak ma, wiecie... No, zostawmy mu to pragnienie romansowania. Kąpiel tutaj. No, nie. Nie przesadzaj, <laughs> nie przesadzaj. Jakiś wydruk nieba otrzymała. Nice. Nice. Przestaniesz, kuźwa. Zorza polarna. Dobra, jesteś skupiona, to może ci się od razu trzeci poziom wbije. Bo logika i tak będzie ci potrzebna do pracy. Więc dobra. Wbij sobie trzeci poziom. Coś masz nie tak z tymi poziomami? Kompletne w 130%. Nice. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. O, chłopie. Jesteś brudny. No i Remiasz, fajnie, że śpisz, ale najpierw weź prysznic, bo śmierdzisz totalnie. A ty weź sobie jeszcze zjedz na szybko resztki. W ogóle dałem mu takie slipy w serduszka. <laughs> Mega śmiesznie. <gasps> Ty masz włosy na plecach. Jak wyjdziesz spod tego prysznica, to ja muszę zobaczyć, jak ty tam masz... Weź, nie, zmień strój na... <clears throat> No... Zarosłeś. Dobra, żadne tutaj... Okej. Dobra, powitaj trzech pacjentów. Na razie nie ma, ale mamy też powitać współpracowników, więc tu możesz przyjazne powitanie z nimi. Udaj, że zwalniasz z pracy. Bez przesady. Rozmawiaj o pracy po prostu.
Ribene Unkim Lamina. Veronor.
Chodź od razu. Umyj ręce, bo to też musisz. I tu są pacjenci, więc możesz powitać pacjentów od razu. Przyjazne powitanie. Może nie kurtozyjne. Przyjazne. Dobra, no i jeszcze tego powitaj.
Ah, shushi.
Dobra, fajnie. I rozmawiaj z pacjentem. Może nie z tym, bo ten już jest tutaj, że tak powiem, zajęty przez rozmowę z tą inną. A, okej. To <laughs> nieważne. Musisz narzekać na pracę. To jest twój pierwszy dzień, a ty już narzekasz? Stara, trochę nie wypada chyba, wiesz? Ty nie chcesz jeszcze, znaczy przekąskę chcesz zjeść, ale to później. Zaraz sobie pójdziemy do twojego, znaczy do... Na zaplecze? Nie zaplecze. Jak to się nazywa? Do socjalnego. O! Socjalny. No przecież. Dobra, i co? I teraz chcesz zjeść przekąskę. Kup przekąskę. Drogie to kanapka z bekonem niech będzie. Przestań tak wszystko ten, bo zaraz ci się pojawi kolejne, a już nie będzie żadnej plamy. A ty będziesz musiała wytrzeć. I koniec! 188. Dupy nie urywa, ale jest okej. Ważne, że to są jakieś pieniądze. Ty, mam rozumieć, dopiero co wstałeś, że paradujesz samych, chociaż że ty jesteś taki, że ty wyglądasz na takiego, co lubi sobie pochodzić w samych majtochach. <laughs> Kurwa, majtochach. Ja bym na twoim miejscu zadzwonił do Angeli i z nią sobie porozmawiał. No w sumie masz najwięcej z tych wszystkich poznanych simów, więc git. O, widzę, Kyle sobie się zatrudnił tutaj jako sprzedawca. Nice. Chodź teraz ty poszukaj śnieżnych kul tutaj. O, może... Wait, po drodze masz plakat. Tak, jest plakat. I później śnieżna kula. I tu jest kolejny plakat. I tyle. No dobra, ale zawsze coś. Właśnie, bo ty miałaś też ten wydruk. Okej, to te plakaty możemy sprzedać. Wydruk ci zostawię i tą kulę też wam zostawię. Tą kulę gdzieś tutaj po prostu się wrzuci. O, może stać nawet tutaj. Widziałem Festiwal Humorów i Harców, tak? Tak. Chodźcie razem. Czemu by nie? To są kawalarze, a to są psotnicy. To nie, to wy do kawalarzy chodźcie. A ty w tym swoim... No nie, stara. O, udawaj jakiegoś psotnika. Też może być. Wyśmiewaj psotników. Ona cała jest żółta.
Tak chcę tylko powiedzieć. Chodź, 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 chodź ciszę. Usiądź i wypróbuj. Aha, ty musiałeś do toalety, okej.
Take Pelka.
Co, ty nie chcesz spróbować? Spróbuj też.
Kumiao Boucharp's Potion.
Co to za zmiana? Co to za zmiana w ogóle? Halo? Czy to nie jest nielegalne przypadkiem? Taka nagła zmiana teamu? Hmm? A ty co ty robisz? Dobra, zabawne powitanie. Powitajcie się z nią. Zawsze to jest nowa osoba, więc git.
Pasa Esenoi.
Biedna się zakrztusiła.
Chibi.
A on co w ogóle, co on odpierdziela ten?
Javina.
Cały czas się na Mariannę złości. Kawalarzy, oni są moją bliską teraz. Nie, zostawmy na bliskiej. Zostawmy na bliskiej. Niech będzie na bliskiej. Lubi żarty, niech będzie. O! Wygraliśmy. Ile otrzymaliśmy? Chwila. Każdy kawalarz, czyli nasza dwójka dostała... Dostaliśmy tysiaka. Damn, fajnie. Ile fajerwerków i w ogóle mikrofon. On też. Oh. Dobra, to zawsze jest jakiś hajs. Ale to takie trochę cheaterskie, więc... Może wracajcie już. Aha. Mania to już poszła w ogóle. Jakie obiekty usunięte? Przecież nawet gry nie wyłączyłem. I tak a propos, mieszkanie jest dostępne w galerii. To, w którym teraz jesteśmy. Tutaj sobie możecie to mieszkanko pobrać. Nazywa się na wynajmowanym, no bo taki był zamysł. I nie wiem dlaczego tutaj jako ten pokazuje Magic Panda. To była moja pierwsza chyba nazwa na tym, na Originie, więc... No ale tu już pokazuje normalnie DepresyjnaPanda, więc nie ogarniam lekko, ale niech będzie. Zdążysz zjeść przed pracą? Chyba zdążysz, bo no powinnaś. A weź choć... Chwila. O, możesz tutaj. <gasps> Ale masz nogi owłosione, stara. Weź na szybciora, jeszcze się ogół. O, dobra. Dobra, <laughs> mam nadzieję, że się udało. O nie! Pada! A burza jest nawet. Oh shit. Chodź. O, rozmawiają o burzy z piorunami. Niech będzie, powiedzmy, że się przywitała. <gasps> Jeremiasz dzisiaj idzie pierwszy raz do pracy. Super. A jak kliknę pożegnaj. Bo nie mogę go przywitać.
Ben Faheb. Zisamba. Kalchobiba.
<gasps> Nie, żartowałem! <laughs>
Abshani. Maybe.
Bluff Shalbo Barlene. I'm a kabitch.
<laughs> Nie taki był mój zamysł. No ale dobra. Chodź, bo to chyba będzie jako pacjent się liczyło. Tak. I co chcesz? Chcesz narzekać na pracę. Dobra, i musisz pościelić łóżko, ale widzę, że wszystkie te, które są tutaj... Weź, a możesz go przenieść? Nie. To zrobimy... <laughs> Weź, chodź, wyproś. O, i idź od razu pościel łóżko. Chłopie! Wyproś i idź od razu pościel łóżko. O.
Flurba.
Mega. Znowu musisz pościelić łóżko, to chodź podejść tutaj. Znowu zrobimy ten sam myk. Ale mogłabyś zacząć leczyć jakoś tych pacjentów.
Jella Jib. Chobiba. Bakinja Calgoing.
Wyproś. Chodź tu. No nie, nie mogę. Dobra, no to nie mogę pościelić. No to chodź tutaj wszystkie te inne rzeczy rób.
Uh-huh.
No ja serio bym chciał... Czekajcie, jak kliknę...
Oh.
O! <laughs> Dobra, usiadła jeszcze raz i teraz jak kliknę wyproś... Nie, dobra, to nie działa. Okej, nie to nie. Chcesz wypić filiżankę kawy? To nie. Chodź, żartuję o współpracownikach. No bo to w ogóle... Zaraz skończysz pracę, a tobie w ogóle nie wskakuje. O, zapytaj od razu, jak minął dzień.
Zarspa.
I musisz tą kawę. Dobra, to chodź szybko. Zdążysz? Chyba nie zdążysz. Czekajcie. Dobra, kliknę zostań dłużej, bo no... Nowa cecha osobowości, schludna. Czy chcemy schludna? Nie. Bo to się moim zdaniem mija trochę z celem. Bo w sensie, patrząc na ich mieszkanie. <gasps> Awans mamy! Mega fajnie. Mega fajnie. A tu jest upał za to. Fajnie. No to się nie dziwię, dlaczego on paraduje w samych swoich szlipach. Chodź, czytaj coś, bo ty musisz tą jeszcze jedną książkę. Właśnie, bo coś dostałaś.
I znowu to są takie drogie rzeczy. No dobra, mamy trochę hajsu. Przynajmniej. O, cholipka, Angela chce przenocować. Ale nie, na razie nie. Jest jeszcze za wcześnie, <laughs> żeby nocowała tutaj u nas. O nie, temperatura. To chodź, włącz chłodniej, wyższy koszt. I chodź tutaj, poszukaj tej śnieżnej kuli. Już plakatów nie będziemy zrywać, bo mamy trochę hajsu. Niech trochę się, wiecie... Nie potrzebujemy aż nie wiadomo jakiej kwoty, więc na razie nic tam więcej nie róbmy. Ale mamy tą kulę. I gdzie możemy taką kulę postawić? Niby na tym. No tak niekoniecznie. U niego może stać kula, bo on ma ten stolik i on jest pusty w ogóle. Zapomniałem po prostu czegoś tam postawić. <laughs> Zdarza się. Weź sobie w sumie uprawiaj jogging. Czemu by nie? Nie jest gorąco, a ty założyłeś koszulkę. Mogłeś akurat nie zakładać koszulki, ale okej. Aha, wbiegłeś sobie na piętro, no fajnie. Dobra, weź, bo ty faktycznie zaraz zejdziesz z tego przegrzania. Już wróć sobie. <gasps> Szczur! Weź unicestwij go. To byłoby na tyle w tym odcinku, że tak powiem, po zmianach <laughs> małych. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że początkowy zarys tej serii wam się spodobał i będziecie chętnie oglądać ją dalej. Moi drodzy, to byłoby na tyle. Ja wam bardzo, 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 bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam was do opisu, tam są moje social media i co? Buziole, bye!